Kreacja rzeczywistości, manifestacja i wszelkie narzędzia pozwalające wpływać na nasze otoczenie są potężnymi środkami. Jednak w rękach ludzi nieodpowiednich lub nieprzygotowanych stają się bronią obosieczną. To jak powierzenie zaawansowanego narzędzia osobie pozbawionej wiedzy i doświadczenia, potencjalnie niebezpieczne i zdolne do wyrządzenia szkód. Weźmy za przykład osobę, która została zdradzona przez swoją miłość. W poszukiwaniu ulgi w cierpieniu może sięgnąć po rady sprzedawców magicznych metod, by rzucić klątwę lub urok. Takie działanie wydaje się prostą odpowiedzią na ból, jednak jest jak niekontrolowany ogień, konsekwencje zawsze wracają do tego, kto inicjuje zło. Kreacja zemsty, manipulacji czy przymusu narusza naturalny porządek i prędzej czy później skutkuje destrukcyjnymi wydarzeniami w życiu osoby, która się jej podjęła. Kreacja rzeczywistości, która opiera się na przymusie, jest przeciwna prawu naturalnemu. Jednak każdy z nas ma wolną wolę, a tym samym możliwość doświadczania konsekwencji swoich działań i uczenia się na własnych błędach. Przykre zdarzenia, choroby czy utrata relacji mogą pojawić się lata później, gdy nikt już nie łączy faktów. Często osoby te, gdy doświadczają konsekwencji swojej negatywnej energii, zaczynają szukać naprawy w przeróżnych technikach, nie rozumiejąc, że to ich własne działania wracają do nich z pełną mocą. Manifestacja czy kreacja, choć mogą wydawać się kuszącymi narzędziami, nie są w stanie zastąpić systematycznej pracy nad sobą oraz procesów niezbędnych do osiągnięcia autentycznych rezultatów. Tak jak zdobycie prawa jazdy wymaga odbycia kursu, nauki i pozytywnego zaliczenia egzaminu, tak samo każda trwała zmiana czy osiągnięcie wymaga czasu, zaangażowania i wysiłku. Manifestacja powinna być procesem świadomym, opartym na głębokiej introspekcji, zrozumieniu konsekwencji oraz odpowiedzialności za podejmowane decyzje. Brak takiego podejścia prowadzi do nieprzewidywalnych rezultatów, które mogą powodować chaos i destrukcję, trudne do odwrócenia. Pamiętajmy, że kreacja to proces, a proces wymaga nauki, czasu i odpowiedzialności. W przeciwnym razie staje się narzędziem chaosu, który prędzej czy później wróci do swego twórcy.